Nie będę marnował Twojego czasu. Oto 27 rzeczy, które możesz zrobić już teraz. Numer 1. Zadzwoń do bliskiej osoby, żeby dowiedzieć się, co u niej słychać. Numer 2. Podziękuj komuś za coś, co kiedyś dla Ciebie zrobił, nawet w wiadomości. Numer 3. Wyłącz powiadomienia w telefonie na godzinę i skup się na sobie. Numer 4. Zapisz na kartce, co udało Ci się dzisiaj osiągnąć, nawet najmniejsze rzeczy. Numer 5. Naucz się jednego nowego słowa w innym języku i zapamiętaj jego użycie w zdaniu. Numer 6. Przeczytaj inspirujący cytat lub fragment książki związanej z rozwojem osobistym. Numer 7. Zrób krótką medytację. 2 minuty na głęboki oddech i reset myśli. Numer 8. Rozciągnij plecy lub szyję, szczególnie jeśli długo siedzisz. Numer 9. Zapisz na kartce jedno pytanie, które dzisiaj warto sobie zadać, na przykład, co mogę zrobić lepiej. Numer 10. Zrób 10 pompek albo przysiadów. Szybki ruch to szybka energia. Numer 11. Poszukaj jednego małego działania, które przybliży Cię do Twojego celu i je wykonaj. Numer 12. Napisz 3 rzeczy, za które jesteś wdzięczny w życiu. Numer 13. Usiądź w ciszy i spróbuj przemyśleć, co najbardziej dzisiaj Cię rozprasza. Numer 14. Zrób sobie mini brain dump. Zapisz wszystkie myśli, które Cię męczą. Numer 15. Przeorganizuj jedną małą przestrzeń wokół siebie, na przykład półkę z książkami. Numer 16. Wyprostuj się i skup się na prawidłowej postawie ciała. Numer 17. Zrób listę 3 celów, które chciałbyś zrealizować w tym tygodniu. Numer 18. Powiedz sobie w myślach jedno zdanie motywujące. Na przykład jestem zdolny do więcej, czy coś takiego. Numer 19. Wypisz jedną rzecz, której możesz się dzisiaj nauczyć i poszukaj o niej informacji. Numer 20. Przypomnij sobie, dlaczego zacząłeś robić to, co robisz. Wróć do tego swojego dlaczego. Numer 21. Przeznacz 5 minut na wizualizację. Jak wyglądałby twój idealny dzień? Numer 22. Przemyśl, co dzisiaj możesz zrobić, żeby choć troszkę ulepszyć swoje życie jutro. Numer 23. Posłuchaj podcastu lub krótkiego nagrania, które inspiruje Cię do działania. Numer 24. Podsumuj, co poszło dobrze w zeszłym tygodniu i co możesz poprawić w następnym. Numer 25. Zaplanuj jedną małą zmianę, która uprości Twoje życie. Na przykład ograniczenie czasu na media społecznościowe. Numer 26. Zapisz, co motywuje Cię najbardziej i dlaczego. I ostatnie, numer 27. Przejrzyj swój telefon i usuń jedną rzecz, która Cię rozprasza. Na przykład zbędną aplikację. Ja nazywam się Marcel. Pomagam ludziom w osiąganiu najlepszych wersji ich samych. Jeśli Cię to interesuje, wbijaj na Discorda, zostawię suba i do następnego.